W wielu tradycjach duchowych pojawia się obraz niewidzialnego twórcy. Czasem nazywany Bogiem, czasem losem, czasem duszą. I podświadomość jest takim psychologicznym odpowiednikiem tego mitu. To część ciebie, która działa w ukryciu. To wewnętrzny demiurg, który buduje, nawet gdy nie patrzysz. Wyobraź sobie, że twoje jutro to miasto w budowie. Ulice jeszcze nie wytyczone, domy jeszcze nie wzniesione, ale architekt już pracuje. I to, co buduje, zależy od planów, które mu dajesz. Jeśli wciąż karmisz go starymi przekonaniami, to miasto będzie wyglądało tak jak zawsze. Ale jeśli dasz mu nowe wizje, to powstanie coś zupełnie innego. Podświadomość nie krzyczy, ona działa w tle. Jej język jest subtelny. Emocje, symbole, sny, intuicja. Dlatego czasem łatwo ją przeoczyć, a jednak to ona ma największy wpływ.